No i dojechaliśmy, słuchajcie, do, na stację benzynową. <laughs> Tutaj jest, słuchajcie, dealer Volvo, tak się nazywa dealer Volvo, Marco Tern, czy Marco Tern. Tam mają e, salon, a tutaj mają wystawkę samochodów używanych. E, nie tylko Volvo, zobaczcie, też jakieś Golfie, jakieś Golfy, jakiegoś Mercedesa widziałem, ale jest sporo naprawdę wołowinek. E, dostałem już wiadomość, że mamy dokumenty do odbioru, także nie będę musiał czekać. Czapkę przywdziałem, słuchajcie, z oczywiście logo Volvo musi być, najazdy sobie już rozłożyłem. E, przejdziemy sobie pokrótce, pokażę Wam ofertę tego e, dealera aut używanych, zobaczymy, co jest ciekawego do zakupu. E, zobaczcie, starą stację sobie przerobili na salon, małe biuro na środku, tutaj mają myjnię. E, myślę, że bardzo fajnie to jest zorganizowane. E, no i zaraz zobaczycie, co odbieramy. A odbieramy V dziewięćdziesiąt Cross Country z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dokładnie z maja. Samochód produkcji w białej perle, także to nie są tamte samochody, które tam widzicie. Także ja idę do biura, do pana Denisa e, i odbieram kluczyki i zaraz zobaczycie, e, jaki samochód odbieramy. Dobra, słuchajcie, kluczyki wręczone, idziemy, bo już wiem, gdzie samochód stoi. E, to nie jest ta V sześćdziesiąt w R-designie, czar-, biało-czarna z, z czarnym dachem. To nie jest ta, to tak jak mówiłem, jest V dziewięćdziesiąt i V dziewięćdziesiąt stoi tutaj. E, bardzo bogato skonfigurowany samochód w Crystal White, no akurat w tej pogodzie perła się nie będzie przebijała. E, dwudziestojednocalowe felgi, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, dwudziestki, słuchajcie, tutaj nie było chyba dwadzieścia jeden, były dwadzieścia jeden. To już jest model poliftowy, no zresztą ostatni wypust w ogóle tego modelu, bo ten model nie jest, słuchajcie, dostępny. Tak się prezentuje auto, ja go szybko sobie przemierzę, przebadam e, i za chwilkę do Was wracam, jak go zapakuję, to coś o wam, wam o nim powiem. Samochód był dokładnie sprawdzony przez rzeczoznawcę z Dekry. E, Mieli tutaj taki dostępny raport, także nie spodziewam się nic szczególnego. Auto praktycznie nowe, no z fabryczną gwarancją do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, także to jest samochód na fabrycznej gwarancji i już raz z fabrycznej gwarancji ten samochód skorzystał. W Dekrze rzeczoznawca, słuchajcie, zaznaczył, że jest jakieś zapocenie przy Haldexie i zostało tutaj właśnie w A S O to zmienione na naszą prośbę, żeby to zostało naprawione. Zostało to naprawione i na to też mamy gwarancję. Dobra, słuchajcie, ja biorę się za pomiar powłoki lakierniczej, przejrzę sobie ten samochód, wyjadę tutaj na środek, no i potem przejdziemy się po tej ofercie tych cukiereczków, które tutaj stoją, bo stoi naprawdę ich bardzo dużo, także są ceny, także ceny Wam pokażę. Pokażę Wam też tam taki zabytek bardzo ładny stoi, dwieście czterdzieści przy, przy biurze. Zresztą widzę, że chyba pracownik odjeżdża tą dwieście czterdzieści, także zaraz ją nagramy, jak będzie odjeżdżała i zobaczycie, jakie tutaj cukiereczki stoją. Bardzo dużo wołowinek, czyli takie miejsce idealne dla mnie, gdzie się najlepiej czuję, gdzie najwięcej mogę Wam o samochodach powiedzieć. Także zaczynamy, słuchajcie, oględziny V dziewięćdziesiąt Cross Country, a przy okazji oferty tego dealera w Niemczech.
Dobra, auto odpalone. Oczywiście zawsze sprawdzam w tych najnowszych wersjach, jak działa system. Czy działa. Dosyć wolno się, powiem wam szczerze, uruchomił ten system, ale może dlatego, że auto też długo stało. Sprawdzam, bo kiedyś mi się zdarzyło, przecież pamiętacie, jak no nie zadziałało generalnie, także spróbujemy sobie ustawienia zmienić język. Sprechen. Słuchajcie, po niemiecku zmieniamy na nasz rodowity język polski. Wtedy się już dużo lepiej w takim samochodzie czuję. Także już mamy język zmieniony. No i co? Robię pomiar lakieru, zobaczę, czy są jakieś uszkodzenia na samochodzie. No i myślę, że ładujemy i jedziemy, bo już jest godzina dokładnie jedenasta trzydzieści, także nie ma co tracić czasu. Nie teraz, nie będziemy konfigurować klientowi, klient sobie skonfiguruje sam. Bardzo fajna wersja, brakuje jednej, dwóch rzeczy: head-up display i Bowers Wilkins, ale za to mamy wentylowane fotele. Widzę, że bez masaży mamy wentylację. Tutaj jak sobie wciśniemy, to mamy wentylację i grzanie. Dobra, auto mam pomierzone, całe w oryginale, tak jak też rzeczoznawca stwierdził. Żadnych uszkodzeń w tym samochodzie nie ma transportowych. E, nie widzę generalnie żadnych jakichś takich, wiecie, zewnętrznych. E, oczywiście pogodę mamy taką, jaką mamy, ale samochód faktycznie wygląda jak nowy. Jeżeli chodzi o felgi, też e, na tej feldze nie widzę uszkodzeń. Tutaj też nie widzę. E, opony letnie, e, niestety nie ma tutaj zimówek. Nie ma e, regulacji tylnego zawieszenia, wysokości tylnego zawieszenia, ale mamy hak holowniczy. Z wyposażenia dodatkowego nie ma tutaj, słuchajcie, tej listwy naklejonej. E, mamy zestaw naprawczy. A za czym to jest? B pięć miękka hybryda, tak, zestaw naprawczy. B pięć miękka hybryda, roletę bagażnika mamy, bo to też trzeba sprawdzić, nie zawsze, słuchajcie, e, gdzieś się zawieruszy i potem nie ma i jest problem, bo to jest, nie jest takie tanie. Skóra Nappa, e, widzę, że mamy rolety szyb bocznych, nie mamy czterostrefowego klimatronika, mógłby być, nie ma panoramy. E, system Bliss, czujniki C T A, kamery trzysta sześćdziesiąt, elektrycznie regulowany fotel z pamięcią kierowcy i pasażera. No fotele, zobaczcie, w stanie jak nowym i naprawdę fajnie pachnie w tym samochodzie, jak w nowym samochodzie. E, także tak się ten samochód prezentuje. Oczywiście już nowy system oparty na Google'u, to jest standard w tym modelu. Zobaczymy sobie jeszcze pod maską takie newralgiczne punkty jak śruby. No i co? Jadę ładować samochód, nie ma co tracić czasu, bo jest wszystko jak najbardziej ok.
Oczywiście się jeszcze wysoko nam podnosi maska. Troszkę liści, słuchajcie, wyrzucimy tutaj Niemcowi. Niech Niemiec ma na swoim placu. Nie będziemy ich zawozić. Wszystko jak najbardziej ok. Tutaj też można sobie zawsze podwinąć, popatrzeć. Tutaj powinna ta uszczelka być schowana. Tutaj trzeba zajrzeć. Słuchajcie, o, troszkę tych listków tutaj jest. E, silnik ładnie chodzi. No tutaj wadliwa, pamiętajcie, jest turbosprężarka. Trzeba bardzo zwracać na to uwagę przy zakupie używanych samochodów. E, wadliwy jest zawór Wastegate tak zwany i po prostu ta turbosprężarka zaczyna brzęczeć. Już jest na to patent, żeby to naprawić, e, ale no fabrycznie, a zobaczcie, dwa tysiące dwudziesty czwarty jest wygłuszenie maski. Czyli jak już kończyli produkcję tego modelu, to nie przyoszczędzili na tym modelu, tylko przyoszczędzili na nowych modelach. X C sześćdziesiąt już nie ma, słuchajcie, wygłuszenia maski. Tutaj stoi jedna nowa. Jakbym mógł otworzyć, to bym wam pokazał. Także co, takie auto odbieramy fabrycznie, praktycznie nowe. Maj dwa tysiące dwudziesty czwarty, B pięć, czyli benzyna, dwieście pięćdziesiąt koni, e, miękka hybryda. Myślę, że bardzo fajny zakup tutaj dla mojego klienta. Auto kosztowało niecałe pięćdziesiąt trzy tysiące euro brutto, także cena myślę, że też jak najbardziej okazyjna. No i przede wszystkim dwa tysiące dwudziesty czwarty samochód na fabrycznej gwarancji, e, praktycznie dwuletniej, bo tak naprawdę jest zabrane tylko e, kilka miesięcy z tej gwarancji. Także to jest, myślę, ogromny plus tego auta. Zapomniałem powiedzieć, że jest kryształ. Kryształ to też jest, słuchajcie, dodatkowe wyposażenie. Dobra, wjeżdżamy na lawetę, a potem zrobię wam szybkie przejście po samochodach, które tutaj są dostępne. Wołowinka, słuchajcie, zapakowana, zapięta, wszystko jak najbardziej w porządku, wszystko zgodne z opisem. A mi co, nie pozostało nic innego, jak się przejść tutaj po ofercie tego dealera i wam pokazać, jakie mają tutaj sztuki. Naprawdę ciekawe konfiguracje. Tutaj mamy V sześćdziesiąt w R-Designie, trzydzieści cztery dziewięćset pięćdziesiąt. Słuchajcie, dwa tysiące dwudziesty trzeci kwiecień, jeżeli chodzi o rocznik, dwulitrowy, sto dziewięćdziesiąt siedem konny, B cztery plus Dark pakiet na bardzo ładnej feldze. Tak się prezentuje. Obok S sześćdziesiąt, też w R-Designie, w takim samym kolorze jak mamy dostępną V sześćdziesiąt T osiem u nas w ofercie, trzydzieści jeden niecałe tysięcy euro, dwudziesty rok, czterdzieści dwa tysiące przebiegu, T pięć w R-Designie z kamerami trzysta sześćdziesiąt, e, tak się prezentuje. No T pięć w R-Designie brakuje, wiecie czego, A W D. Tak naprawdę, jakby była w A W D, no to naprawdę kosa. No i bardzo ładny kolor, identyczny właśnie, właśnie mamy V sześćdziesiąt. Kolor się nazywa chyba Denim Blue.
Pokażę Wam jeszcze Mondeo w EcoBooście, czyli w benzynce. Też może ktoś być zainteresowany. dwa tysiące piętnasty rok. W benzynie mało tych samochodów jest. dwanaście i pół tysiąca euro. Mały przebieg, sto trzydzieści trzy tysiące kilometrów. Przejdźmy do troszkę starszego modelu, czyli do X C sześćdziesiąt. Eee, co tutaj mamy za X C sześćdziesiąt? Słuchajcie, tu mamy X C sześćdziesiąt. E, ciekawostka. E, tą X C sześćdziesiąt dosłownie godzinę temu wysłał mi e, e, no, kolega po fachu, tak to nazwijmy, M M Motors. I wysłał mi, żeby zobaczyć przy okazji, jak będę. Dwulitrowy, pięciocylindrowy dieselek, dwanaście czterysta dziewięćdziesiąt euro, jakby ktoś był zainteresowany. Poliftowa, ostatni wypust tak naprawdę dwulitrowego, pięciocylindrowego silnika, bo właśnie do grudnia dwa tysiące trzynastego ten samochód był dostępny z tym silnikiem. Bardzo dobra jednostka, dwulitrowa, sto sześćdziesiąt trzy konna. Zawsze Wam ją gorąco polecam. Co w X C sześćdziesiąt trzeba sprawdzać? Zawsze trzeba sprawdzać, słuchajcie, tutaj błotniki na dole, bo niestety tutaj się zbiera syf pod nadkolem, ja to wiem w swoim samochodzie i zaczyna to korodować. Ale tu wygląda ładnie. Tutaj mamy, słuchajcie, zobaczcie, odbitkę. Także taki minusik już w Polsce by marudzili. Trzeba sprawdzać zawsze rant dachu, bo też lubi tutaj skorodować. Na przykład ja mam odprysk u siebie, ale tu wygląda bardzo ładnie. Trzeba sprawdzać szybę czołową, czy była ponownie wklejana. O, wróciło dziewięćset, znaczy dwieście czterdzieści turbo. Słuchajcie, zaraz ją sobie ogramy, bo naprawdę jest kozacka. Ale skupmy się na tym samochodzie. Z tego, co mi pisał, to właśnie miało być tutaj, na przykład już na tych drzwiach nie ma tego problemu. Korozji też nie ma, że są opony przednie do wymiany, no są tragiczne, słuchajcie. Tutaj to ktoś w ogóle na flaku to na tej oponie jeździł, także ta opona to w ogóle jest do wyrzucenia. Tarcze ładne, praktycznie bez rantu. Ja myślę, że to jakaś cena jest do jakiejś niewielkiej negocjacji. Że mamy ksenon skrętny, elektrycznie fotel regulowany, automat. I tu jest automat klasyczny, hydrauliczny, dlatego to jest bardzo fajne, sześciobiegowy. No ale samochód z zewnątrz, powiem Wam szczerze, jak na trzynasty rok, to nie wygląda źle. Tutaj mamy delikatne, delikatną przycierkę. To przy okazji, wiecie, pokazuję, bo możemy to auto kupić, bo ono jest naprawdę w niegłupiej cenie. Wrzucę kilka zdjęć i podliczę go sobie na spokojnie, to będzie oferta, bo samochód naprawdę wygląda dobrze. Zaraz poproszę może o kluczyki, to sobie go zobaczę w środku i zobaczę przede wszystkim szybę czołową. Zobaczymy, czy była w ogóle wymieniana, bo właśnie wada była do, do dwa tysiące piętnastego albo czternastego roku. No jest oryginalna szyba, także tu trzeba sprawdzić, czy aby nie jest odklejony właśnie ten czołowy. No wersja fajna, bo mamy czujniki parkowania z przodu, z tyłu, mamy ksenon. Jak na dwulitrowy, pięciocylindrowy jest to naprawdę ciekawa propozycja, także za chwilkę do niego wrócimy. Idzie. Zdobyłem kluczyki, nie mamy systemu bezkluczykowego, ale obejrzymy sobie od razu auto. Pierwsze wiecie, co sprawdzimy. Oto. Zobaczcie. Szyba nie rusza się. I sprawdzajcie zawsze dywaniki, czy nie są mokre.
Nie są, ale zapach, powiem wam, taki średni w tym samochodzie jest. Nie mamy ee, zegarów elektronicznych w T F T. No i zapach jest tutaj wilgoci, także mi się wydaje, że była szyba ponownie wklejana i nie do końca jest to wysuszone pod spodem. E, no bo ten zapach właśnie się stąd bierze. Musiałbym tu poderwać generalnie dywan, żeby zobaczyć. Ale prawdopodobnie tak jest. Zapach jest takiej, słuchajcie, wilgoci. No, nie do końca to ładnie pachnie. No i szkoda, że nie mamy pełnych skór, tylko mamy materiał. O, też nie do końca jest dobrze wyprany. No, niby jest to, słuchajcie, wysuszone. Sprawdzać, bo jak właśnie szyba jest odklejona, to wtedy nam e, bardzo właśnie zachodzi woda pod przednie dywany i ona tam stoi. A Volvo, pamiętajcie, ma bardzo duże, grube gąbki i te gąbki nasiąkają. Z tyłu nowe tarcze widać, świeżo wymieniane. Z przodu, nie wiem czy pokazywałem, też bardzo ładne, także tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń. Tylne opony ładne. To jest napęd na przód, pięciocylindrówki dwulitrowe tylko były z napędem na przód. Elektrycznie otwierana klapa się otwiera bez zająknięcia, także jest wszystko w porządku. Zaraz sobie ją przemierzę, powiem wam, nie będę już tego nagrywał, jak wygląda tutaj lakierniczo. Zobaczymy ją jeszcze od spodu tutaj. O. O, powiem wam, że wy nie widzicie, ale ja widzę, że jest dobrze. Ładnie to wygląda. Także no mamy ten odprysk na tamtych drzwiach. I tak naprawdę tyle i opony z przodu do zmiany. Dobra, mierzę i daję wam znaka. No, auto mamy odpalone, powiem wam, że silniczek pracuje bardzo ładnie. Nie ma żadnych zastrzeżeń. Olej był wymieniany przy stu siedemdziesięciu siedmiu, jakaś karteczka wisi już dawno, dawno temu. Tutaj mi się nie podoba ten zapocenie od spodu i to sugeruje nam albo klapy, albo tutaj spod, o, spod podstawy filtra oleju trzeba było to sprawdzić. Często w tym miejscu jest zapocony ten silnik, ale trzeba to sprawdzić. Ale zobaczcie, jak mruczy. Naprawdę elegancko. Jeszcze sobie ruszymy, bo jest na wzniesieniu, także zobaczymy, czy nam mocno szarpnie skrzynia, bo to jest automat. No martwi mnie ten zapach w środku, bo jest taki słaby zapach, tak jakby był samochód nie do końca wysuszony. Rezerwen. Ruszymy sobie tylko tył, przód. No ma takie delikatne, delikatne szarpnięcie, ale to jest ledwo wyczuwalne, a jesteśmy, słuchajcie, na wzniesieniu. Pamiętajcie, że samochód ma dwieście, prawie czterdzieści tysięcy. No, normalnym jest rzeczą to, że po prostu mamy jakieś delikatne zużycie skrzyni biegów, to jest normalne. dwieście czterdzieści tysięcy to nie jest zero kilometrów, tylko właśnie w takim stopniu to jest zużyte. Wersja taka sobie, nie jest to jakaś najbogatsza wersja.
Także e, zegary T F T można dołożyć. Koszt myślę, że nie powinien przekroczyć dwa i pół tysiąca złotych. Także jest to możliwe, e, żeby były elektroniczne. Czyli to jest wersja Kinetic. Skoro są zegary takie, to jest to wersja Kinetic doposażona, słuchajcie, w elektrycznie regulowany fotel, grzane fotele. E, to to jest wszystko doposażenie. Ten samochód tego w tej wersji podstawowej fabrycznie nie miał. Trzeba było sobie to dołożyć. To są zwykłe zegary, gdzie już w tym modelu były właśnie zegary elektroniczne w pełni T F T tak zwane. Nawigację widzę mamy. Kamerę cofania mamy. Nie, tylko czujniki parkowania przód i tył. Dobra, słuchajcie, ja się zbieram i lecę w kierunku Polski. Zrobię, słuchajcie, kilka zdjęć tego auta. Zresztą też jest oferta dostępna w internecie, to sobie zobaczycie, jak ktoś jest zainteresowany dwulitrowym, pięciocylindrowym silnikiem. No to jedyną rzecz, jaką mam tu zastrzeżenia, a co było lakierowane, bo nie powiedziałem, lakierowany był tylny prawy błotnik i prawe tylne drzwi. E, tutaj ten element był cieniowany do błotnika, błotnik ma trzysta mikronów, ten element ma, słuchajcie, sto osiemdziesiąt mikronów, także on był cieniowany. Nie widać żadnej różnicy w, w odcieniu, także jest to dobrze zrobione. Normalna rzecz w aucie tyluletnim, to nie jest nic nadzwyczajnego. Także zrobię kilka zdjęć, wrzucę Wam w relacji, ile by to auto wyszło na gotowe. Jak ktoś będzie zainteresowany, to dajcie znać. A ja idę jeszcze, bo zobaczcie, co przyjechało V sześćdziesiąt Cross Country, czyli mój konik. Bardzo dużo ludzi o ten samochód pyta, także idę od razu pytam, bo coś przyjechało. Czy to jest na sprzedaż, czy może akurat właśnie e, przyjechało na wycenę. Nie no, śmieję się, zaraz zobaczymy, jak jest do sprzedania, to będziemy, kurczę, e, działać. Także ja się zawijam, słuchajcie, wsiadam w lawetę, tysiąc kilometrów przede mną, widzimy się już w samochodzie. Chciałem się z wami żegnać, ale wjechało to V sześćdziesiąt Cross Country. No niestety dieselek w czarnym kolorze, no ładnie jest tutaj przepolerowany, ale ten kolor, zobaczcie, on będzie miał mnóstwo rys, jak zejdzie ten wosk. No i diesel. Ja szukam benzyny dla klienta. Jest dwa tysiące dwadzieścia cztery w benzynie, także będę, słuchajcie, e, e, tutaj wysyłał raczej ten dwa tysiące dwadzieścia cztery, a ten egzemplarz no taki troszeczkę, myślę, że no fajne też auto, słuchajcie, no kamerkę ma, cofania, Harman Kardon ma, e, regulowane widzę długości foteli są, model przedliftowy na Sensusie, też fajna propozycja, tylko że ten samochód praktycznie za chwilę może być sprzedany. Był na jeździe próbnej, zobaczcie, mają tablice tak zwane, na których mają się poruszać i może się już auto sprzedać, także może być po temacie. Dobra, słuchajcie, ja się zawijam z tego salonu pod stacją benzynową, obok jest dealer, także e, w X C sześćdziesiąt wam wrzucę ofertę e, do ogarnięcia ten środek, mi się wydaje, ale pierwsze wrażenie zrobiła złe. Dobra, robię zdjęcia mojego zestawu i ruszamy, słuchajcie, do Polski. tysiąc kilometrów do przejechania. Żegnam Was z Bielefeld, z Marco Terna, tak się nazywa ten dealer. Mamy tutaj już otwartą furtkę do zakupów. Jesteśmy sprawdzeni, zweryfikowani, także zakup trwa dosłownie chwilę. Jeżeli znajdziecie jakieś auto, które Was interesuje właśnie od tego dealera, to gorąco Wam polecam, bo Naprawdę porządnie podchodzą do tematu. Oczywiście przy autach starszych podejście jest takie zdroworozsądkowe, ja to tak nazywam, bo auto używane im starsze, tym bardziej zużyte. W Polsce jeszcze polski klient musi się tego nauczyć, że niestety nie kupuje dwudziestoletniego samochodu, który jest praktycznie jak nowy, tylko kupuje dwudziestoletni samochód, który jest zużyty zgodnie z wiekiem i swoim przebiegiem. Można kupić tylko bardziej zadbane lub mniej zadbane auto i taka nauczka dla Was, żebyście też tak do tego podchodzili. Trzymajcie się, na razie, melduję wykonanie zadania i widzimy się w lawecie, pewnie coś jeszcze nagram w drodze powrotnej. Witam z samochodowego studia, prosto z mojego boksera, czyli z lawety. Zapakowany jadę już w kierunku Polski. Zostało zaledwie osiemset czterdzieści kilometrów. Dzisiaj planuję dojechać. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś wielkich tutaj korków, no bo niestety Niemcy słyną z tego, że na, pomimo takich autostrad, jak tutaj widzicie, czyli praktycznie cały czas jadę trzypasmową autostradą do samego Berlina, no to jest ciasno, jest naprawdę ciasno. Auta zapakowane, e, także jedziemy. Fajny zestaw, bo dwa białe samochody. E, jeżeli chodzi o Volvo V dziewięćdziesiąt, no to powiem Wam szczerze, tak jakbyśmy odbierali auto fabrycznie nowe, e, nie ma żadnych tam zastrzeżeń, żadnych. Naprawdę musiałbym się bardzo czepiać, żeby się czegoś tutaj e, przyczepić dosłownie. E, wszystko zgodne z opisem, to co mieliśmy przesłane, to wszystko zgodnie było, znaczy jest tak jak, tak jak nam ta osoba przesyłała, czyli Denis, tutaj opiekun tego auta. Ogólnie Denis odpowiada w tej firmie właśnie za auta używane, ale takie nowsze. Jest jeszcze dwóch pracowników, bo tak jak oglądałem tą X C sześćdziesiąt, no to inny pracownik mi tą X C sześćdziesiąt pokazywał. Co do X C sześćdziesiąt, wrzucę Wam ofertę na ten samochód, czy już ta oferta była. Jest to wyliczone z transportem, z akcyzą, z tą poprawką wnętrza. Moim zdaniem to wnętrze po prostu zostało wyprane i niedobrze wysuszone. Jak oddamy to do firmy Kerto, to po prostu zostaną wyjęte dywany, wysuszymy to. Pytałem, nie wklejali ponownie szyby i faktycznie szyba się trzyma, także prawdopodobnie to pranie im nie do końca wyszło. Tak czasami jest, jak dobrze nie wysuszycie samochodu, to może taka, taki zapach stęchlizny w środku być. To jest do usunięcia. Samochodu bym nie skreślał. No jedynym minusem to jest to, że no nie ma tam takiego super ekstra wyposażenia, więc tutaj jedyne to jest moim zdaniem na minus tego auta, ale bardzo ciężko kupić polifta w automacie z pięciocylindrowym silnikiem, także jak będziecie zainteresowani, to ten samochód możemy dla Was sprowadzić. Z takiej aktualizacji, no to wczoraj nie udało mi się kupić V dziewięćdziesiąt T pięć Cross Country dla mojego klienta. Pomimo że miałem podpisany kontrakt, słuchajcie, w Szwecji, no to dzisiaj dostałem maila, że oni rezygnują z, ze sprzedaży nam tego samochodu, bo przyjechał do nich Szwed i chce zostawić auto w rozliczeniu, dla nich to jest bardziej korzystne. No zachowali się jak frajerzy, ja już miałem podpisaną umowę z klientem, fakturę proformę wystawioną, I trochę mnie to, powiem wam szczerze, dzisiaj rano zdenerwowało, bo też to musiałem wszystko odkręcić z klientem, wytłumaczyć. Nie lubię czegoś takiego, bardzo rzadko mi się to zdarza w Szwecji, taka niesłowność, ale jak widać zdarza się i jest to przykre, że tak kontrahenci podchodzą, że tak powiem, zero powagi tak naprawdę w działalności, także trochę mnie to zdenerwowało. Fajnie, że dzisiaj się wszystko udało, z opóźnieniem, bo planowałem wystartować stąd o godzinie gdzieś koło dziesiątej, a wystartowałem tak naprawdę o dwunastej dwadzieścia, jeszcze Wam ponagrywałem całą ofertę, także no dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta bez przystanków powinienem być, no dwudziesta czwarta z przystankiem. No. Także mam nadzieję, że wyjazd do Niemiec Wam się podobał, nie będę już tutaj dywagował. Jak chcecie kupować samochody, sprowadzę Wam auto z każdego kraju, e, więc nie ma tutaj najmniejszego problemu, możecie szukać sobie w całej Europie aut. Ja jestem zwolennikiem Szwecji, aczkolwiek do Niemiec się powoli przekonuję, szczególnie do takich samochodów jak ten. Słyszycie fotel? Miał być wyciszony, jeszcze trochę skrzypi, także musimy pojechać na poprawkę, bo niestety nie wyszło. Ale zdarza się. Albo trzeba ten fotel po prostu wywalić. Eee, to <laughs> pokrótce o tym. Także no, kupić, wiecie, z maja samochód dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące kilometrów przebiegu, bo tego chyba tego nie powiedziałem. Samochód, wiecie, ma do maja dwa tysiące dwudziestego szóstego fabryczną gwarancję, klient będzie mógł sobie przedłużyć gwarancję Volvo Select, także no, jest to, myślę, rewelacja. Jeszcze mam zlecenie od klienta, żeby wymienić w nim olej w silniku, także to też będzie rewelacja. Po dwóch tysiącach wymienimy olej, pokażę Wam, jak będzie wyglądał filtr olejowy. Jest to na pewno duży plus, żeby właśnie przy takim przebiegu, słuchajcie, olej wymienić, no bo w nowym silniku zawsze są jakieś opiłki, zawsze te opiłki się wy-, wytworzą. Im wcześniej zlejemy ten olej, tym wcześniej te opiłki, że tak powiem, ten filtr zbierze i zalejemy auto świeżym olejem. Także ten samochód za kilka lat będzie miał świetną historię sprzedażową. Takiego auta będzie ciężko szukać, ze świecą dosłownie będzie można szukać. Klient ma podejście takie, że będzie serwisował auto co dziesięć tysięcy, także to już w ogóle jest rewelacja. Bardzo fajna wersja wyposażenia, nie najbogatsza, tam brakuje bodajże czterech czy pięciu rzeczy, jak sobie policzyłem. Ale wiecie, tu chodzi też o rocznik. Bardzo ciężko taki rocznik kupić, bo to jest samochód, który już nie jest produkowany, czyli kupiliście fabrycznie nowe auto, które już nie możecie tak naprawdę kupić, więc warto iść na kompromis i takie auto sobie po prostu wyszukać i kupić. I myślę, że tutaj klient będzie bardzo zadowolony z tego samochodu. Jedyne, co go czeka, to zakup opon zimowych do tego samochodu, ale myślę, że się dogadamy jakoś i pewnie mu nawet te koła zamontujemy. Także słuchajcie, ja cisnę, skupiam się na jeździe, nie będę już tutaj więcej nagrywał. Widzimy się już w Nieporęcie pewnie jutro. Rozładunek jutro, pewnie dzisiaj już mi się nie będzie chciało tego ściągać. Jutro robimy przegląd od razu V dziewięćdziesiąt tej cross country. Przegląd, tak naprawdę badanie zrobimy. Nie, musimy zrobić przegląd, bo on nie ma tablic. Jak auto nie ma tablic, słuchajcie, to musimy zrobić niestety przegląd. I tutaj jest wada pewna, bo generalnie auto powinno mieć przegląd ważny na pięć lat, a będzie miał ważny tylko na dwa lata. Dlaczego? Bo nie ma tablic rejestracyjnych. Żeby mu zrobić przegląd z tablicami, musiałbym jechać po tablice tak zwane próbne czerwone, zapłacić za te tablice, pojechać do Wydziału Komunikacji, przyjechać z tablicami, zrobić przy-, To badanie dodatkowe, które stwierdza dane techniczne tego pojazdu, wrócić do Wydziału Komunikacji, oddać tablicę i znowu wrócić po przegląd. No totalnie głupota, także zrobię po prostu normalnie przegląd, który będzie ważny na dwa lata. To nie jest, wiecie, jakaś duża różnica, trzy lata, wiecie, po prostu będzie klient płacił za przegląd po sto złotych, no to nie jest jakaś duża kwota. I jutro wysyłam dokumenty, klient sobie auto zarejestruje, ubezpieczy już sobie, bo auto nie ma tablic, nie da się nim poruszać, także jutro lawetą zawożę go na przegląd i no i jutro to zobaczycie pewnie w relacjach, także znowu się rozgadałem. Jestem zadowolony z tego wyjazdu, bardzo miło mnie przy... O, tutaj nie powiedziałem, bardzo miło mnie tutaj Denis przyjął, zupełnie inne potraktowanie, pokazał samochód, samochód był przygotowany, także ja nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń co do tego sprzedawcy, gorąco Wam polecam, podlinkuję może w relacji adres strony, zobaczcie, jakie mają samochody, bo mają naprawdę bardzo duży wybór Volvo i bardzo fajne konfiguracje, na przykład ten Black Edition czy ta B cztery X C sześćdziesiąt, która stała obok, naprawdę bardzo fajny temat. Trzymajcie się na razie, pozdro i życzcie szerokości. Mam nadzieję, że dojadę bez żadnych problemów. Na razie.